Prezentacja kolejnego fajnego wozu w ofercie Auto Import Nieporęt, Ford Mondeo MK3, ale tutaj w topowej wersji ST220, czyli mamy pod maską V6 3-litrową o mocy 226 koni, silnik wolnossący, bez żadnych wspomagaczy. Tutaj model poliftowy, to jest 2003 rok, końcówka roku, modelowo jest to 2004. Polift, najważniejsza zmiana taka, że mamy skrzynię już sześciobiegową. I tutaj taką właśnie skrzynię mamy sześciobiegową, manualną. Także samochód naprawdę rzadko spotykany w tym kolorze, bardzo pożądany. I tutaj jeszcze w wersji nadwoziowej liftback, czyli mamy otwieraną klapę bagażnika z szybą. Samochód sprowadzony ze Szwecji, zakupiony od trzeciego właściciela, od prywatnej osoby. Trzeci właściciel użytkował ten samochód od 2012 roku, czyli przez dłuższy czas. My auto kupiliśmy od osoby prywatnej. W historii w Szwecji, jak wpiszecie sobie po numerach rejestracyjnych, jest 6 podmiotów, w tym nasza firma i bank, jak auto było kupowane jako nowe. Zawsze powtarzam, że są zawarte wszystkie osoby pośredniczące w sprzedaży w tym raporcie. Zawsze trzeba policzyć sobie osoby prywatne. I tutaj prywatnych osób było tak naprawdę 3, czyli 3 właścicieli od nowości. Tak jak już mówiłem, 2003 rok, 3 litry benzyna wolnossąca, V6, 226 koni, skrzynia manualna, sześciobiegowa. Mamy do czynienia z 17-letnim samochodem, także zaraz przejdziemy też do uszkodzeń lakierniczych. Auto już ma 17 lat, wygląda bardzo ładnie, ale jakieś tam drobne uszkodzenia lakiernicze są. I może od razu przejdziemy do nich. Tutaj mamy na dole zderzaka, tak jak widzicie, zarysowanie. Z jednej i z drugiej strony jest podobnie. Pokażę jeszcze z drugiej strony. Mamy ubytki lakieru na drzwiach pasażera. Schodzi bezbarwny, tak jak widzicie, tutaj na samym rancie. I taką samą historię mamy na drzwiach pasażera lewych, znaczy tylnych lewych drzwiach. Tak jak widzicie, to samo. Newralgiczny punkt MK3, czyli doły drzwi. Tutaj akurat samochód nie ma żadnej korozji, to są newralgiczne punkty. Tylne nadkola tak samo, też brak jakichkolwiek purchli przy łączeniu ze zderzakiem. Pokażę jeszcze z drugiej strony. To są naprawdę newralgiczne punkty tego modelu. I tutaj nie mamy się czego wstydzić. Samochód wygląda pod tym względem idealnie. Jeżeli chodzi o kwestie lakiernicze, tutaj już tak kolorowo nie jest, przynajmniej na polskim rynku, bo samochód tak naprawdę ma drugą powłokę lakierniczą. Na każdym elemencie praktycznie mamy 180-200 mikronów. Powyżej tej powłoki mamy lewy tylny błotnik. Tutaj mamy 300-400 mikronów na samym rancie. Dokładnie tutaj w tym miejscu, także podejrzewam, że tutaj Było coś kiedyś naprawiane. Na dachu mamy też zwiększoną powłokę lakierniczą między 300 a 400 mikronów. Akurat o dachu wiemy dlaczego. I ostatni właściciel tak naprawdę lakierował tylko i wyłącznie dach. Miał uszkodzenie na myjni automatycznej. Dach był porysowany, zostało to naprawione z ubezpieczenia. Także dach mamy polakierowany. Z zewnątrz dlaczego jest powłoka 180-200 mikronów? Tak naprawdę nie wiem, często mamy tak samochody ze Szwecji, które przyjeżdżają i mają faktycznie drugą powłokę lakierniczą. Na pewno auto jest w 100% bezwypadkowe i to mogę też wpisać na fakturze. Pod tym względem auto jest sprawdzone, czyli sprawdzone podłużnice, strefy zgniotu i tak dalej. Tutaj nie ma się do czego przyczepić. Wolę powiedzieć na filmie, jakie są uszkodzenia, że jest druga powłoka lakiernicza przy 17-letnim aucie. Niestety w Polsce trzeba takie informacje mówić, bo mamy dosyć wybrednych klientów. Najważniejszego nie powiedziałem o tym samochodzie, czyli o przebiegu. Przebieg jest naprawdę znikomy, jak na 17 lat, bo tutaj mamy 165 tysięcy kilometrów. I w głównej mierze też dlatego ten samochód kupiliśmy, bo naprawdę rzadko się zdarza auto z tak niskim przebiegiem, aczkolwiek w naszej historii, jeżeli ktoś mnie ogląda, no to wie, że mieliśmy auto z mniejszym przebiegiem w tej samej wersji, czyli ST220 i też liftback. Dobra, powiedziałem o wadach, powiedziałem o zaletach, pokazałem auto z zewnątrz, wygląda moim zdaniem petarda. A jeszcze ważna rzecz, mamy tutaj 18-calowe felgi, wyglądające całkiem nieźle jak na ten model felg. Z przodu mamy opony 2018 rok, z tyłu mamy praktycznie nowe Nokiany 2019 rok, także letnie opony mamy święty spokój na 3-4 sezony na pewno, no chyba że ktoś będzie bardzo dużo kilometrów tym autem robił. Przechodzimy do wnętrza auta. Mamy przepasny bagażnik, nie mamy do auta drugiego kompletu kół. Zazwyczaj mamy, do tego auta nie dostaliśmy. Fordami nie handlujemy, więc tak naprawdę też nie mamy z czego dołożyć. Bagażnik, jak widzicie, naprawdę jest bardzo duży, tutaj otwierany z szybą. Klapa otwierana z szybą, czyli mamy bardzo dobry dostęp do bagażnika. Wnętrze zaczniemy od dołów drzwi, to jest właśnie ten newralgiczny punkt. Tutaj nigdzie na dołach drzwi nie ma korozji w tym egzemplarzu. Środek mamy czarny, czarne skóry, całkiem nieźle zachowane. ST wewnątrz ma tak naprawdę mało smaczków sportowych, oprócz tego, że mamy fantastyczne fotele Recaro, takie ala kubełkowe. Tutaj delikatnie, jak widzicie, jest przetarty fotel, no ale mówię, auto ma 17 lat i to jest taki fotel, boczek, o który zawsze zahaczamy wsiadając. Także tak to wygląda. Fotele Recaro tak naprawdę i tyle, bo kierownica jest standardowa, tylko ma emblemat ST. Białe zegary. I tak naprawdę tyle. Trochę mało jak na wersję topową. Według mnie mamy podgrzewane fotele, mamy klimatronik, mamy radio Sony, klimatronik jednostrefowy, mamy tempomat, mamy sterowanie radia z kierownicy tutaj z lewej strony. Mówię, mało jak na wersję topową, tutaj Ford akurat mało dał od siebie takich smaczków sportowych, aczkolwiek fotele są naprawdę bardzo fajne i bardzo fajnie trzymają na boki. Dobra, pokażę Wam jeszcze Forda pod maską.
Tutaj słynne 3 litry V6, 226 koni. Naprawdę porządny silnik, wolno ssący i 226 koni z 3 litrów to jest naprawdę sporo jak na tamte czasy. Prosty silnik, nadający się do instalacji gazowej, wręcz można powiedzieć, że lubiący instalację gazową. Bardzo dobrze współpracuje. Mocna jednostka, bardzo fajnie jeżdżąca, bardzo fajnie brzmiąca. Tak naprawdę z samego dołu do samej góry ten silnik ma ochotę jechać i naprawdę fajnie się tym autem jeździ. Polecam się zawsze przejechać takim samochodem, bo to niby tylko Ford, ale naprawdę w tej wersji robi robotę. Jeśli chodzi o dokumentację, standardowo mamy dwa kluczyki, mamy książkę serwisową, mamy wydruki z przeglądów. Ostatni przegląd techniczny szwedzki był wykonany, tak jak widzicie, w 10 marca 2020 przy przebiegu 164 212. Tutaj mamy książkę serwisową. Ostatni serwis olejowy był wykonany w styczniu przy 163, także absolutnie nie trzeba nic przy samochodzie na dzień dzisiejszy robić. Serwisy, tak jak widzicie, były robione praktycznie co roku, aczkolwiek ja nigdy w tych książkach fordowskich się nie łapię. Jaka jest chronologia wpisywania tych serwisów. Jakoś to jest zawsze ciężkie dla mnie do zrozumienia. Jest tych pieczątek, także jest tego naprawdę tutaj sporo. No ale auto ma 17 lat, także też wynika to z wieku tego auta, że tego jest dużo. Mamy jakieś tutaj fakturki, jakieś tam przeglądy. Dużo tego nie ma, dużo papierologii do tego samochodu nie mamy. Mamy tutaj instrukcje obsługi, tego typu rzeczy. Mówię, pełna tak naprawdę historia jest. Oprócz tego wiecie dobrze, że możecie sobie sprawdzić samochód ze Szwecji bardzo fajnie na stronie carinfo.se. I to jest tak naprawdę wyznacznik do sprawdzenia przebiegu tego samochodu. Tutaj jest bardzo mały przebieg i też w związku z tym cena tego auta nie będzie jakaś mocno niska. Będziemy to auto cenić w granicach 19 tysięcy. Będzie wystawione 18 900. I cena zawiera oczywiście wszystkie opłaty. Auto w 100% przygotowane do rejestracji, to jest bardzo ważne. Uczulam tutaj, nie kupujemy samochodów do opłat. Jeżeli ktoś nawet takie ogłoszenie wypisuje, bo robią takie triki, że mamy niską cenę plus ewentualnie opłaty 1500 zł. No od tego samochodu 1500 zł to będzie tak naprawdę nie będzie, bo będzie samej akcyzy ponad 2000 plus tłumaczenia, plus przegląd, plus tego typu rzeczy. To tak naprawdę i koło trójki tutaj będą opłaty tak naprawdę wszystkie wyniosą tego auta, tak? Tutaj macie auto już po wszystkich opłatach, gotowe do rejestracji. Jeżeli kupujecie auto sprowadzane, musi być sprzedawane na fakturę VAT marża i tak my auto sprzedajemy, nie macie opłaty skarbowej. Także tutaj cena w granicach 19 tysięcy na gotowo. Co nam pozostało? Pozostało nam zobaczyć STK od spodu. Zaraz wsiadamy i lecimy na stację. Zobaczymy Forda od spodu. Zobaczymy sobie Forda od spodu. Wchodzimy. Tu niedobrze widać.
Wydech oryginalny. Mamy podwójny wydech. A z lewej strony widać był wymieniany. Wygląda jak nowy. Z prawej strony mamy już skorodowany. Delikatnie wahacze. Tutaj bardzo wszystko ładnie wygląda, tak jak widzicie. Jak na Forda naprawdę nieźle. Nie widzę tak naprawdę korozji. Tutaj wydechy też bardzo ładnie środkowe wyglądają. Nie wiem, czy tu katalizatory mamy. Nie wiem, nie znam się. Nie wiem, nie znam się, nie chcę tutaj głupot gadać. Cześć. Tutaj macie ten zderzak od spodu. Troszeczkę pofatygowany. Z silnika nie ma wycieków, ale mówię, one rzadko kiedy ciekną. Tutaj mamy jakieś przybrudzenie, ale to albo było myte i ściekło. No, tak to się prezentuje. Nigdzie rudej nie widać tak naprawdę. Także nieźle to wygląda. Tak wygląda Ford od spodu. Uważam, że jak na 17 lat i jak na Forda, to nie ma się czego tutaj za bardzo wstydzić. Jeszcze tak pokażę. Tutaj jest takie widoczne jakieś zapocenie, ale mówię, z silnika tutaj nic się takiego nie dzieje. Także tak wygląda Ford od spodu. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału i do obserwacji nas na Facebooku. Chcecie być na bieżąco z ofertą, najlepiej obserwować nas na Facebooku. Pozdrawiam.